Zaczyna się dziać ciekawie, słuchajcie, zaczyna się dziać ciekawie. Dwa tygodnie temu Paweł Wrona, czyli zawodnik e-sportowej sekcji Red Bull Leaps Gaming trzysta sześćdziesiąt zero, taką serię już w Champions zanotował. No a dlaczego zaczyna się dziać interesująco? Bo być może rekord Andersa Vejrganga, czyli pięćset trzydzieści pięć zwycięstw z rzędu, jest zagrożony. No ale to było właśnie dwa tygodnie temu, a tydzień temu nie omieszkał się pochwalić pan Paweł Wrona. No właśnie, czy to Polak? No myślę, że jeśli Polak, to taki jak mniej więcej Brandin Podziemski, e, zawodnik Golden State Warriors z N B A. E, Także na pewno jakieś korzenie ma polskie, no ale jest zawodnikiem Red Bull Leaps Gaming, jest, bierze też udział w mistrzostwach Austrii, e-sportowych, w FIFA czy też w F C dwadzieścia cztery. No a tutaj trzysta osiemdziesiąt do zera. trzysta osiemdziesiąt do zera. No i teraz przeanalizujmy sobie, no bo tak, wcześniej jak Vejrgang wbijał pięćset trzydzieści pięć zero, no to było trzydzieści meczów w lidze weekendowej, więc realnie w miesiącu był w stanie wbić sto dwadzieścia zero, cztery miesiące z rzędu to miał czterysta osiemdziesiąt zero, no i potem jeszcze tam niecały miesiąc i, i, i tak naprawdę cztery miesiące z, z małym hakiem, no cztery i pół miesiąca, cztery miesiące i trzy tygodnie zajęły to Vejrgangowi, żeby te pięćset trzydzieści pięć zero wbić, no i potem finalnie ten mecz przegrać. Ale jak to wygląda właśnie u pana Beasta? Ile on jeszcze musi tutaj meczów zagrać? Ile musi lig weekendowych zagrać? No teraz zaczyna się kolejna, więc jest spora szansa, że będzie miał czterysta zero. No to już jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo. No więc zobaczmy sobie, jak to wygląda kalendarzowo. Czyli tak, yy, tu będzie miał czterysta zero przykładowo, czterysta dwadzieścia, czterysta czterdzieści, czterysta sześćdziesiąt. Yy, przechodzimy do maja, czterysta osiemdziesiąt, pięćset, pięćset dwadzieścia, pięćset czterdzieści i wychodzi na to, że w pierwszy weekend czerwca, w pierwszy weekend czerwca może dojść do pobicia rekordu Vejrganga, ale też pytanie, czy jak już troszeczkę głośniej się nie zrobi o tym, że taką ma serię, to czy nie będzie tak, że ludzie go zaczną trochę snajpić, tak, bo, bo gość streamuje swoje mecze. No i właśnie do tego też przejdziemy, zobaczymy sobie tam jakiś meczyk z jego streama, jak faktycznie miał taką serię, taki bilans i, i, i jakie te techniki w grze stosuje, żeby tyle tych meczów z rzędu, z rzędu wygrywać. Łapeczka do góry mile widziana, a ja was jeszcze serdecznie zaproszę na evencik we Wrocławiu, który odbywa się jutro, zobaczcie. A jeśli jesteście z Wrocławia, ale w sumie nie tylko, to już w ten weekend w Hali Stulecia One More Game, czyli Wielki Wrocławski Festiwal Gier. Do tej pory gier planszowych, ale teraz też w tym roku będzie strefa e-sportowa, będzie strefa retro z dwudziestoma stanowiskami, no i będzie też bejot, z którym będziecie mogli się zmierzyć już w tę sobotę. Także koniecznie wpadajcie, rezerwujcie swój czas i mam nadzieję, że widzę się z wami we Wrocławiu na One More Game. No i mamy, mamy jego streama, mamy też jego mecz o trzysta sześćdziesiąt do zera, który, który rozgrywał i który jest tutaj zapisany na jego kanale, więc zobaczymy od razu, jak to wygląda, jaki też ma skład, bo to też jest ciekawe, czy tutaj Mm, za chwileczkę nam się powinien pokazać, dokładnie tak. Y, Okej. Jest y, Toty Messi, jest y, Toty De Bruyne, Toty Bellingham, jest Dawid Ginola z S B C, mm, Van Dijk dziewięćdziesiąt, Maldini z S B C, Czech na, mm, na bramce, na Bestii, to ty, nie to Mbappe, tylko oczywiście Player of the Month Mbappe. Bardzo mocna też ekipa, no nie ma co się oszukiwać, bo jak masz środek pola Bellingham, De Bruyne, to ty, no to yy, umówmy się, no jest, jest czym pograć, jest czym pograć, ale to nie znaczy, że trzysta sześćdziesiąt meczów z rzędu się wygrywa bezproblemowo, słuchajcie. No i od razu mm, patrzymy, jest player lock właściwie na sam początek y, spotkania zagrany, dribbling zero jeden, wypuszczenie Mbappe dosyć komfortowe, no i od razu próba strzału na zielony. Także zobaczcie, dwie mechaniki, które taki gość od razu wiemy, że ma opanowane, czyli e, oczywiście player locki plus precyzyjne wykończenie. No to po prostu jest must have, <laughs> żeby wbijać te wyższe rangi. No w tym wypadku wiadomo, trzysta sześćdziesiąt zwycięstw z rzędu. Tutaj też sporo, o, zobaczcie, problemy z połączeniem, jakieś wyjścia na raz. Nie wyglądało to dobrze, nie wyglądało to dobrze. Przesunął się tym Czechem jeszcze w tej, w tej sytuacji, ale kurczę, że miał od razu te problemy z połączeniem, no to, no to ciekawa kwestia. No i zobaczmy, będzie wypuszczenie prawdopodobnie tam do Mendiego, dokładnie tak, który wcześniej jeszcze został z pomocą klawisza L jeden wypuszczony, żeby wybiegał na wolną przestrzeń. Podania, oczywiście gra tutaj bez sprintu, szukanie, szukanie jakiegoś X-a, jakiegoś podania, które finalnie wyląduje na napastnika, tym razem się nie udało. No i w obronie zobaczcie, Mendy odbudowuje pozycję, e, przełączamy się na stopera, e, czekamy, aż e, potencjalnie rywal tam zagra, a przy okazji tutaj użył też pressingu kolegi na tym Mendim i mm, dzięki temu ten Mendy potem piłkę odebrał. Tutaj oczywiście player lock, Mbappé, jest ball roll, jest step over, kolejny ball roll, rozegranie na przedpole, mocne teraz podanie po ziemi od De Bruyne do Messiego, e, znakomicie też to wyglądało, ale De Bruyne ma chyba ten playstyle plus do, jeśli dobrze kojarzę, do mocnych podań po ziemi, no i w tym wypadku zadziałało to perfekcyjnie. Bardzo ładna akcja. No ten początek taki, mogło być zero jeden, ale jednak potem fantastyczna akcja i to, e, i to tutaj reprezentant e, R B Lipsk Gaming, e, czyli Beast, Beast, tak no niego możemy mówić Beast. Może będzie bardziej znany niż Wergen w przyszłości, kto wie. Też ciekawa jest kamera, na której rozgrywam swoje spotkania. Mogę się mylić, ale wydaje mi się, że jednak jest to kamera domyślna, ym, która ma taki, jak widzicie, tak, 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 nie, to nie może być telewizyjna trzy, to nie może być telewizyjna trzy, bo yy, ten kąt byłby troszeczkę inny, yy, bo jak przerzuci się piłkę na drugą stronę, to ciężko się nagra na tym drugim skrzydle, ale z kolei jeśli gra się w tej strefie, to gra się bardzo przyjemnie e, piłką po ziemi. No i to widzimy, że jednak on raczej gra od dołu mm, ekranu mm, piłką. No i co, proste zagranie do Messiego, precyzyjne wykończenie. No dużo też tego precyzyjnego wykończenia, dużo też player locków można dostrzec u, u Beasta. Teraz zobaczmy Kane, no znowu przesunięcie bramkarzem. No kolejna y, technika gry, która pozwala po prostu Czasami przeciągać tą szalę zwycięstwa na swoją stronę w meczach, gdzie no, gdyby ktoś na przykład nie przesuwał się tu bramkarzem, to mógłby już zero dwa przegrywać, tak? Bo by stracił w tej pierwszej akcji i teraz potencjalnie też mógłby e, bramkę stracić. To jeden trójkąt do Besta, ale to siedzi, okej, no i, i tapin do Messiego, no i tapin do Messiego. Messi wszystko kończy, Best też fata-, fan, nie fatalnie, tylko fantastycznie zgrywa. No i rywal już, e, rywal już podłamany, mm, tutaj e, oglądany przez nas Beast przyspiesza po stopowerze, raczej zagra do środka za chwilkę, czy nie? O! Trivela, wykończenie z fałsza cztery do zera, no i totalna dominacja. Podejrzewam, że to wszystko zakończy się w połowie numer jeden, że rywal nie wytrzyma presji. Zobaczmy jeszcze ten jego kontratak. Tutaj Sawa się utrzymuje przy piłce dosyć szczęśliwie, a za chwileczkę prawdopodobnie odbiór nieudany, no ale tutaj już przez to, że rywal za szybko zagrał, za szybko zagrał klepkę, której nie było, nie było opcji tam zagrać, no to zobaczcie tutaj, za to znakomite zagranie, trójkąt w tempo, Dawid Ginola, ten mecz się kończy.
Can you speak Polish?
Dominacja, no dominacja, no i trzysta sześćdziesiąt do zera. Zobaczymy, ja sobie wrzucam jego followka na jego kanale, bo jestem ciekawy, kiedy będzie grał teraz, teraz te swoje mecze po czterysta do zera. Może być ciekawie, im bliżej rekordu Vejrganga, tym, tym myślę, że to poddymienie przy okazji jego meczów będzie, będzie coraz większe. Dzięki za ten odcinek, trzymajcie się i do zobaczenia.